Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku będzie recenzja Gimliego na temat jedzenia. Gimli będzie recenzował jedzenie, tak. Już tutaj czeka, aż żeby recenzować. Dzisiaj będzie kubek z KFC. Kosztuje 31,99. W środku znajdują się frytki, <clears throat> pikantne skrzydełka i łagodne skrzydełka. No i ten oto ketchup. Ketchup KFC. Taki kubek dzisiaj kupiłem. I teraz będziemy testować wszystko, czy piesek lubi te rzeczy. To są łagodne, to są tak zwane stripsy albo biksy jakoś były. Gimli, co powiesz na temat tego skrzydełka? Jak pachnie? Jak ci się podoba, powiedz. Jak? Chcesz jeszcze? Teraz frytki z KFC. Fryteczka z KFC. Jak Gimli? No widać, że smakuje. Nie wiem, tych ostrych skrzydełek nie będę testował, bo są ostre, a pies nie lubi ostrego jeść. Także recenzji na dzisiaj dziękujemy Gimli za recenzję, tak, łapa. Dziękujemy bardzo. Życzymy miłego dnia wszystkim w tą piękną, chłodną, nie za słoneczną pogodę.